Tibia. Wrota Rookgaardu. Część szósta. Czyta Wojciech Masacz. Sponsorem tego odcinka jest Marcin Misztal. W beznadziejności całej tej sytuacji pojawił się dla mnie promyk nadziei. Nikły, osłabiony, wyblakły, ale jednocześnie jedyny. Ten promyk był jak rysa światła w zgniłej tkaninie nocy. Słaby, niepewny, a jednak wystarczający, by moje serce drgnęło. Wygląda na to, że orkowie są naprawdę głupimi stworzeniami. Skoro moją zdolność posługiwania się ich mową traktują na równi z tym, że jestem przedstawicielem ich gatunku, to nie powinienem mieć żadnych problemów, aby ich oszukać i uciec. Ich świat był prosty, toporny, sprowadzony do dźwięku i gestu. Słowo było dla nich tożsamością, ton głosu dowodem krwi. To dawało mi przewagę, ale też wpychało mnie w pajęczynę ich naiwności i okrucieństwa. Nie wiem, dokąd miałbym się udać, ale tym będę martwił się później. Ork, z którym przed chwilą rozmawiałem, udał się właśnie po swojego przywódcę. Gdy tylko się zjawią, rozpocznę moją grę. Coś czuję, że uwolnię się stąd szybciej, niż mi się wydaje. Zza pleców dobiegł mnie znajomy dźwięk otwieranych drzwi. Czas zaczynać. Dźwięk był przeciągły, chropowaty, jakby drewno i metal krzyczały, zanim się ugięły. Każde skrzypnięcie zawisło w powietrzu jak ostrze tuż przed ciosem. Wśród cieni i pyłu wyłoniła się przede mną wielka orkowa sylwetka. Jego zbroja połyskiwała tłustym brudem, a z każdego ruchu bił ciężar czegoś, co powstało do zadawania bólu. Wygląd tych bestii chyba nigdy nie przestanie mnie przerażać. Ich ciała były jak karykatury ludzi, zbyt szerokie, zbyt nabrzmiałe, zbyt nieforemne. Spojrzenia przypominały płonące węgielki osadzone w gnieździe popiołu. Moje serce przyspieszyło, jednak musiałem się odezwać, nim strach do reszty opanował moje ciało. Słowa wypłynęły z ust jak metaliczne odłamki, kalecząc gardło. Powietrze było ciężkie, a każdy oddech smakował rdzą.
Witaj, przywódco. Jak wiesz, jestem jednym z was. Ork cały czas powoli kroczył w moją stronę. Dlatego, jako przedstawiciel orkowego gatunku, stanowczo nalegam na wypuszczenie mnie z lochu. Przecież nie powinniście więzić swojego pobratymca. Orkowy przywódca stał tuż przede mną. W jego oczach widać było zwątpienie. Jednak po chwili... Ha, ha, ha! Że czym ty jesteś? Zaśmiał się szyderczo. Orkiem? Chyba za mocno oberwałeś w tę ludzką czaszkę. Śmiech odbił się od kamiennych ścian jak ryk potwora zamkniętego w podziemiach. Zamarłem. Co się dzieje? Przestań słuchać każdego jednego orka. Wśród nas też zdarzają się idioci. Przywódca szybkim ruchem przetarł oczy z łez. No, przynajmniej mnie rozśmieszyłeś. Niech no tylko reszta hersztów o tym usłyszy. Powiedziałem swoim ludziom, że masz coś z orka. Płynnie władasz naszą mową i chciałem ci się przyjrzeć, dlatego zabroniłem cię zabijać. Już sam nie wiem, kto jest głupszy. Ork, który źle mnie zrozumiał, czy człowiek, który dał wiarę jego słowom. Ostatnia szansa prysła. To by było zbyt proste. Ale nie martw się. Na razie jesteś bezpieczny. Nie zabiję cię. Dam ci szansę spotkania się z jednym z naszych najmądrzejszych szamanów. To on pomógł nam dostać się do Rookgaardu. Pewnie niedługo wróci z wyprawy. Pogadacie sobie, a później cię zabijemy. Do tego czasu możesz wyjść z lochu i swobodnie pozwiedzać nasz obóz. Nie stanowisz dla nas żadnego zagrożenia, a moi wojownicy dostali rozkaz, by cię nie zabijać. Ale jeśli zanadto zbliżysz się do granic obozu i spróbujesz ucieczki, wtedy obetniemy ci nogi i utrzymamy cię przy życiu do czasu spotkania z szamanem. Nie uciekniesz ani nie zginiesz. Mam nadzieję, że wyraziłem się jasno. Jego słowa były jak zimne żelazo wbijane w skórę. Każde zdanie upewniało mnie głębiej w świadomości, że życie, które mi podarowali, było tylko przedłużeniem wyroku.
Po tych słowach oddalił się w stronę wyjścia. Jestem orkiem! Wypuśćcie mnie! <laughs> Cholera, będę musiał to gdzieś zapisać. Dodał kąśliwie, po czym zostawił mnie samego w ciemnościach, które zamknęły się wokół mnie niczym wilgotna dłoń. Usiadłem bezradnie na kamiennej podłodze, zakrywając twarz dłońmi. Czyli taki mnie czeka koniec. Powolne oczekiwanie na niechybną śmierć. Kamień był zimny i porowaty, jakby wchłaniał każdy grymas bólu, każdy szept poprzednich więźniów. Oddychałem ciężko, a każdy oddech zdawał się podsycać panikę, która wiła się w mojej piersi jak gad. Po kilku długich chwilach, kiedy ciężar myśli przygniatał mnie mocniej niż kajdany, wstałem. Kroki były niepewne, chwiejne, ale prowadziły ku wyjściu. Świat obozu powitał mnie ostrym blaskiem słońca, przesączonego przez kurz i dym. Paleniska, namioty, wbite w ziemię pale, na których suszyły się skrawki mięsa. Wszystko razem tworzyło groteskowy krajobraz bestialstwa. Orkowie krążyli po obozie w swoim rytmie. Ciężkie stopy dudniły o ziemię, głosy mieszały się w chropowaty chór, a gdzieniegdzie rozbrzmiewały ryki ćwiczących wojowników. Podążałem wolno, chłonąc każdy detal. Zauważyłem, gdzie wojownicy odkładają broń, gdzie znużony wartownik przymyka oczy, gdzie ziemia przy ogrodzeniu jest najbardziej rozkopana. Mapowałem ten świat w myślach, każdy szczegół, każdą szczelinę, każdy moment nieuwagi. Wszystko to mogłoby być kiedyś moją jedyną opcją ratunku. Ale jednocześnie im dłużej patrzyłem na ich obóz, tym bardziej czułem, że to miejsce nie jest tylko więzieniem. To była maszyna do zabijania. Obóz żył własnym, brutalnym rytmem. Każdy krok, każdy dźwięk, każdy zapach, wszystko przypominało mi, że jestem tu tylko cieniem, przypadkiem, kimś, kto dostał czas wyłącznie z kaprysu przywódcy.
Szedłem dalej, powoli, skulony, jakby wtopiony w ziemię. Starałem się nie rzucać w oczy. Pod moimi butami chrzęściła twarda, zbrukana gleba, nasiąknięta starym potem, krwią i tłuszczem, który skapnął z setek pieczonych zwierząt. Dym z ognisk snuł się nisko, duszący, gryzący oczy. Mieszał się ze smrodem mokrej skóry. A potem uderzył mnie inny zapach. Ten jeden nie do pomylenia. Zapach gnijącego mięsa. Znałem go dobrze. W Londynie, w zaułkach Whitechapel, rzeźnicy wyrzucali odpadki. Szczury buszowały w rynsztokach, a powietrze gniło razem z nimi. Ale tutaj, tutaj to było tak, jakby sto rzeźni zlało się w jedno miejsce. Sto pieców, sto garów, sto kloak podlanych krwią i żółcią bestii, o jakich nawet nie śniłem. I wtedy zrozumiałem. To nie jest świat, w którym mogę się odnaleźć. To koszmar. Koszmar, w którym mogę tylko czekać, aż ktoś zdecyduje o moim końcu. Przy jednym z palenisk siedział ork. Twarz poorana bliznami, oczy matowe, jakby dogasały. A jednak tlił się w nich gniew. W dłoniach trzymał kość, ostrzył ją o kamień. Czego tu szukasz, człowieku? Warknął. Zadrżałem. W Londynie nieraz stawałem naprzeciw zbirów. Obiecywali poderżnąć gardło za pół pensa, ale ten głos, ten głos był jak kamień, który spada do studni. Rozglądam się, wyszeptałem. Szukam zrozumienia. Ork splunął. Ślina zmieszana z krwią syknęła na rozgrzany piasek. Ty niczego nie rozumiesz. Ty tylko czekasz, aż cię rozetniemy. Uciekłem wzrokiem. Odszedłem szybko, zanim gniew przybrał realną formę. Ale słowa uderzyły mnie mocniej niż jego spojrzenie. Ty tylko czekasz, aż cię rozetniemy.
I miał rację. W Londynie walczyłem o przetrwanie. Głód, zimno, choroba, noże zbirów. Ale tutaj nie miałem niczego. Ani broni, ani planu, ani szansy. Byłem jak szczur w klatce. Patrzyłem tylko, jak kaci rozpalają ogień pod garnkiem. Chciałem uciec, lecz nogi drżały. Chciałem krzyczeć, ale gardło było jak ściśnięte dłonią oprawcy. Miałem tylko myśli. A myśli bywają bardziej zabójcze niż oręż. Mijałem kolejne namioty. Niektóre ozdobione czaszkami, ludzkimi i zwierzęcymi. Przy jednym wisiała rozciągnięta skóra wilka, jeszcze sącząca krew. Przy innym dwóch orków ciągnęło martwego potwora, robaka, ogromnego, śliskiego, brunatnego. Rotworm, powiedział jeden z nich. Słowo utkwiło mi w głowie jak kolec. Rotworm. W Londynie walczyliśmy ze szczurami w kanałach, ale to, to było jak koszmarna karykatura dziesiątek szczurów, zlepionych w jedną, wijącą się, pełzającą masę. Odwróciłem wzrok. Bałem się, że jeśli będę patrzył za długo, te oczy otworzą się i spojrzą na mnie. Niedaleko, przy stercie kości i starych broni, spotkałem innego orka. Był młodszy, twarz niegroźna, karykaturalna, zęby krzywe, usta ułożone w głupim uśmiechu. Ty człowiek, tak? Zapytał, drapiąc się po głowie. Tak, odpowiedziałem zdziwiony, że w ogóle się odezwał. Hehe, człowiek dziwny, mówi jak ork, ale pachnie jak mięso. Parsknął śmiechem i uderzył pięścią w pierś. Nazywają mnie Gruk. Gruk nie lubi myśleć. Gruk lubi bić. Nie wiedziałem, czy to groźba, czy wyznanie wiary. Uśmiechnąłem się niepewnie. To miło cię poznać, Gruk. He, he, człowiek zabawny. Może Gruk pokaże ci, jak orkowie walczą.
Nie zdążyłem zaprotestować. Ork chwycił kij i uderzył mnie w ramię. Ból przeszył mnie jak ogień. Tłum ryknął śmiechem. Podniosłem ręce. Nigdy nie umiałem walczyć. W panice złapałem kij i odepchnąłem go. Bardziej ze strachu niż sprytu. Gruk zamachnął się szeroko. Za szeroko. Pchnąłem go, a on runął na ziemię, po czym ryknął. Śmiechem. Człowiek bije, człowiek walczy, he, he. Gruk lubi człowieka. Tłum też ryknął, tym razem nie tylko szyderczo, jakby z aprobatą. A ja drżałem, wiedząc, że to nie była walka. To był przypadek. Długo nie mogłem dojść do siebie. Dłonie miałem lodowate, choć skóra płonęła od bólu. To nie ja walczyłem. To strach walczył za mnie. Widziałem już kiedyś, jak człowiek zabija człowieka, ale zawsze było o coś, o pieniądz, o zemstę, o głód. A tutaj? Tu chodziło o śmiech, o rozrywkę, o nic. A to nic przerażało mnie bardziej niż ostrze noża w londyńskiej uliczce. Wieczorem, gdy słońce tonęło we krwi horyzontu, usiadłem przy ognisku. Cienie tańczyły po namiotach jak upiory. Obok mnie usiadł starszy ork, brodaty, z malowanymi znakami na piersi. Wyjął kawał skóry, rozwinął go. Wyglądało jak jakaś mapa. To jest świat, którego nie znasz, powiedział. Palcem przesunął po znakach. Thais, wielkie miasto ludzi. Karlin, miasto kobiet. Venore, miasto szczurów i trucizny. Nazwy uderzyły we mnie jak zaklęcia. Obce, a jednak prawdziwe. My przyszliśmy stąd, wskazał na południowe bagna. Venore. Tam żyją nasi wrogowie. Rotwormy, minotaury, gule. Ale my silniejsi. My mamy szamana.
Szaman zna drogi, których człowiek nie zna. Otworzył nam przejście tutaj, do twojego Rookgaardu. Rookgaard. Słowo zabrzmiało w moich myślach jak echo. Thais, Karlin, Venore, Rookgaard. Nazwy jak sen, jak szyderstwo. Ja znałem tylko Londyn, mgłę nad Tamizą, brukowane ulice, cuchnące rynsztoki. A teraz ktoś rozłożył przede mną mapę świata, którego nie potrafiłem ogarnąć wyobraźnią. Czy to możliwe, że umarłem? Że ktoś poderżnął mi gardło w Whitechapel? I że teraz błądzę w piekle utkanym z obcych imion i potworów? Myśli nie dawały mi spokoju. Nocą, gdy byłem pogrążony w swoich rozmyślaniach, a orkowie pili i bili się dla zabawy, podszedł do mnie jeszcze jeden. Nie był brutalny jak inni. Chudy, ale oczy, oczy świeciły dziwnym blaskiem. Człowieku, powiedział cicho, ty boisz się wszystkiego, ale w strachu też jest siła. My, orkowie, czujemy twoje drżenie. Pachniesz jak ofiara, ale może szaman zobaczy w tobie coś więcej. Nie odpowiedziałem. Nie wiedziałem, czy to groźba, czy ostrzeżenie. A może namiastka współczucia. Może szaman zobaczy w tobie coś więcej. Słowa ciążyły na mnie jak kamień. A jeśli nie zobaczy, jeśli odkryje tylko to, czym jestem naprawdę, zwykłym Londyńczykiem. Szaman był dla nich kimś więcej niż przywódcą. Był mostem między światem orków a czymś większym. A dla mnie mógł być kluczem do wiedzy, do ucieczki albo do śmierci.
Leżąc w namiocie, który mi przydzielono, słyszałem, jak skóra nad głową faluje od wiatru, jakby oddychała. Myślałem o Londynie, o mgle nad rzeką, o brukach Whitechapel, o cieniu Kuby Rozpruwacza. Tam też żyłem w strachu, ale to był strach ludzki. Tutaj była czysta otchłań. Szaman. On był kluczem do czegoś, co mogło mnie uratować albo zniszczyć. I wiedziałem, że wybór, jeśli w ogóle istnieje, nie należy już do mnie. Noc w obozie rozkwitała. Orkowie gromadzili się przy ogniu. Ich głosy zmieniały się w chór, w jęki, w coś pomiędzy modlitwą a przekleństwem. Wyli imiona stworzeń, których nie znałem, a każde brzmiało jak ostrze przecinające powietrze. Gazbaran, Morgarot, Orshabal. Nie rozumiałem, kim byli, ale czułem, że nawet ziemia, na której leżałem, drży w odpowiedzi. Niektórzy orkowie tańczyli wokół ognia, trzymając w dłoniach pochodnie i czaszki. Inni rzucali kości na ziemię, a potem gapili się na ich układ, jakby czytali w nim wyroki losu. Jeszcze inni zatapiali ostrza w martwych ciałach stworzeń i zbierali krew do misek. Zrozumiałem, że to nie była zwykła noc. To był rytuał, próba, w której uczestniczyłem jako świadek, a może jako ofiara. Powietrze drżało, ogień trzaskał i syczał. Nagle orkowie ucichli, jakby jednym gestem ktoś zamknął im usta. Z daleka dobiegł dźwięk, którego nie sposób pomylić z niczym innym. Nie był to krok. To było coś więcej. Uderzenie kostura o ziemię. Raz, drugi, trzeci. Echo roznosiło się po obozie. Ciężkie, nieubłagane, jakby sama ziemia zaryczała w odpowiedzi. Serce podskoczyło mi do gardła. Wiedziałem, że to on. Szaman.
Orkowie pochylili głowy, niektórzy padli na kolana, a ja czułem, jak powietrze gęstnieje, jakby namiot, w którym leżałem, miał zaraz runąć, przygnieciony obecnością czegoś większego. Kiedy się pojawił, ogień przygasł. Kroki były powolne, ale każde niosło w sobie moc. Był wysoki, chudy, okryty skórami pomalowanymi w znaki, których nie znałem. Na piersi miał zawieszone czaszki małych stworzeń, które przy każdym ruchu brzęczały jak dzwonki. Jego twarz skrywała maska, zrobiona z kości, popękana, z wyrytymi runami, które jarzyły się słabym światłem. Spojrzenie zza tej maski paliło mnie bardziej niż ogień. W ręku trzymał kostur. Na jego końcu tkwiła czaszka z rogami, opleciona sznurami i piórami. Każde uderzenie tym kosturem w ziemię wprowadzało w drżenie powietrze. Zatrzymał się naprzeciw mnie. Człowieku! Jego głos nie był głosem. Był szeptem, który jednocześnie dudnił w mojej czaszce. Nadszedł czas, byśmy porozmawiali. I wtedy zrozumiałem, że wszystko, co dotąd widziałem, było tylko preludium, że prawdziwy koszmar dopiero nadchodzi, że szaman nie pyta, szaman wie. A ja, siedząc naprzeciw niego, musiałem wreszcie dowiedzieć się prawdy o tym świecie.